Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Overlord. Wiem, że się patrzę na monitor, a nie w kamerkę, bo po prostu nie lubię patrzeć się w kamerkę. Dobrze, przeczytam to sobie. Yy, to jest już chyba czwarty odcinek. Dzisiaj obiecałem, że zdobędziemy... Yy, jak oni się nazywali? Czerwonych, to zdobędziemy czerwonych. Więc idziemy. No kyszta. Idziemy. Okej. Idziemy.
To, to wszystko dla jednego tłustego bohatera niziołków? Przecież moglibyśmy tym wykarmić setkę słuchów. Czerwoni! Pewnie niziołki wykorzystują ich do rozpalania paleniska. To koło pewnie kontroluje płomienie.
No to wczoraj byliśmy chyba. Tak, byliśmy tu wczoraj, ale się widać, mi się nie zapisało. Może by ktoś tam poszedł. O, idą, idą, go! Jak odgadniecie co za picie, to tam normalnie nie będę wiedział.
Ha! Upieczony we własnej kuchni. Jakie to mrocznie poetyckie. Kolejna pieczeń dla Melvina. Dobry niziołek to płonący i wrzeszczący niziołek.
Tak sobie tutaj wejść. Dobra. Pokażę wam tą walkę od nowa, bo nie zapisało się. Chyba że zrobię po prostu to wytnę. Ale dobrze. Przynajmniej pokażę wam to od początku.
Melvin nie jest już taki mały.
No tak, bo on teraz to nie będzie bił. Aha.
Chodź tu. Papu.
No sorry po prostu, że się to nie zapisało, ale to... No nie.
Rozbić papu, zjeść papu.
No, szybko, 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 idźcie. Tutaj, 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 tutaj. Tu, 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 tu. Teraz może minionków tyle nie zginie. Dobra, tamten to padł. Dobra, teraz go powinniśmy chyba zabić. Weź zabijemy. Dobra, zabity po raz drugi.
Przekuj go niczym balon, panie!
Tak, mieliśmy go zabić. Dobra, nie będę przedłużać.
To skoncentrowane zło, panie. Zbiera się w istotach o wyjątkowo złym usposobieniu. Skoro już uporałeś się z Melvinem, powinieneś odnaleźć naszych ognistych przyjaciół.
To ja tak naprawdę powinienem zacząć odcinek, ale no dobrze. Co to w ogóle jest? Co oni robią?
Czerwoni! Zaopiekuj się nimi, a oni zaopiekują się tobą. Niczym wielka zła rodzina. Jak już tłumaczyłem, czerwoni są odporni na ogień i posiadają umiejętność przywołaj kilku czerwonych, panie. Jeśli osiągnąłeś już limit sługów, możesz wy... Myślę, że przyda ci się mały trening, panie.
Czerwoni!
Proszę wybrać czerwony.
Brązowi! Czerwoni!
Brązowi. Czerwoni! Teraz wyślij czerwonych do tej ognistej zapory.
Brązowi!
Czerwoni!
Wszyscy! To czerwona moc życiowa. Dzięki niej będziesz mógł przyzwać więcej czerwonych, panie mój. To ul czerwonych sługów, mistrzu. Przywołaj wystarczającą liczbę czerwonych, aby można go było zanieść do bramy teleportacyjnej. Czerwoni!
No jeszcze jeden, no. No nie. No dobrze, to weźmy jeszcze to i to. No. I idziemy. Tutaj byliśmy przed chwilą czerwono. Kolejne takie... On to chyba takie diabły są małe. Diabełki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Brązowi!
Dobra, chodź tam. Nie, dobra, no ja to wytnę. No ja to wytnę, no dobrze. Ja to wszystko wytnę. Nie.
Czerwoni! Zaopiekuj się nimi, a przywołaj kilku czerwonych, panie. Myślę, że przyda ci się mały trening, panie. Proszę wybrać czerwonych. Teraz wyślij czerwonych do tej ognistej zapory.
No nie.
Brązowi!
Wszyscy!
Jak jestem głupi.
To czerwona moc życiowa. Dzięki niej będziesz mógł przyzwać więcej czerwonych, panie mój.
O, niech weźmie to jakieś czerwone. Aha, to było je.
To ul czerwonych sługów, mistrzu.
Ojejku.
Przywołaj wystarczającą liczbę czerwonych, aby można go było zanieść do bramy teleportacyjnej. Wszyscy! Brązowi! Czerwoni!
Ale postaram się zrobić te cięcie, jeżeli uda mi się w ogóle. Myślę, że będzie bez problemu, więc... Dobrze, że jesteśmy tutaj z ulem. Jesteśmy tutaj z ulem, no chodźcie tu, chodźcie. Aha. No co z tymi robalami jest? Nie, ja już teraz nie mam zamiaru chodzić. Nie.
Ach, idealna okazja, by wypróbować czerwonych w walce z tymi niziołkami. Odwołaj czerwonych od ula i rozpocznij operację Smaż się i gin. Wszyscy! Brązowi! Czerwoni! Wybierz wszystkich! Brązoni! Wszyscy! Brązowi! Czerwoni!
Ma ktoś z nich jakieś uzbrojenie? No chyba raczej no nie. Nie, nikt nie.
Wybierz wszystkich.
Chciałem wam pokazać, jak wygląda uzbrojony.
Brązowi, czerwoni.
Co on robi?
Stąd ich nie dosięgniesz, panie. Aby równomiernie upiec niziołka, będziesz musiał przestawić swoich czerwonych.
A gdzie jest ten, ten?
Jeśli chcesz, by twoi słudzy utrzymali pozycję, musisz dla nich ustawić znaki strażnicze. Brązoni! Wybierz wszystkich! Brązowi! Widzisz, panie? Kiedy czerwoni zajmują się kuchtami, możesz wysłać brązowych do tego koła.
No strzelajcie w niego! No.
Czerwoni!
Wy tam macie ich pozabijać.
Brązowi! Mieliśmy płomienie, mieliśmy rzeź. Świetna robota, panie mój.
Okej, zrobiliśmy to.
Czerwoni!
Zrobiliśmy to. No i oto w taki sposób zdobyliśmy naszych czerwonych. Ojejku. Ojejku. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Tylko jeszcze wam pokażę, gdzie ten ul. I już to będzie koniec naszego odcineczka.
Bądź pozdrowiony!
Jeszcze dzisiaj się drugi pojawi, więc
Przywódco podpalaczy!
tutaj się schodziło tak. Tutaj.
Witaj w jamie rozrodczej, mistrzu. Brązowi to najmocniejsi ze wszystkich twoich sługów. Nigdy nie cofną się przed dobrą bitką.
O, tam.
Serce wieży to nie tylko główne źródło jej mocy, ale też miejsce, w którym przechowywane są informacje o twoich sługach.
O, to są zieloni. Czy będą?
Wystarczy, że go dotkniesz.
O nie, to miejsce. O, tutaj jest.
Czerwoni nie są jakoś specjalnie odporni. Nie możesz więc pozwolić, aby wrogowie zbytnio się do nich zbliżyli. Kiedy jednak wyślesz ich do walki w większej grupie, zobaczysz zupełnie inną historię, pełną iskier, płomieni. Ach, dobrze, że wrócili. Może doczekam się wreszcie ciepłego posiłku.
Dobra, i to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Postaram się dzisiaj wrzucić jeszcze jeden. Trzymajcie się, cześć.